Drodzy bracia i siostry, ta przepiękna uroczystość Bożego Narodzenia, którą obchodzimy dzisiaj, pokazuje nam, jak Pan Bóg spełnia swoje obietnice. Słyszeliśmy w jednej z modlitw, że wspaniałe było dzieło stworzenia świata, ale jeszcze wspanialsze jest dzieło odkupienia. Każde spełnienie Bożej obietnicy jest większe niż to, czego człowiek się spodziewał. Jest większe niż to, co sobie wyobrażał, słuchając także Bożych zapowiedzi, tych proroctw, których bardzo wiele jest w Starym Testamencie. My też przez ten okres Adwentu słyszeliśmy proroctwa z księgi proroka Izajasza, ale także z ksiąg innych proroków, zapowiadanego Mesjasza. Ale kiedy ten Mesjasz przyszedł, ta obietnica okazała się wypełniona znacznie bardziej, tak bardziej niż się Izrael spodziewał, że wprost nie był w stanie tego przyjąć, tylko nieliczni otwarli się na to, aby dostrzec i przyjąć spełnienie tej obietnicy. Najpierw we mszy świętej o północy na pasterce słyszeliśmy, jak Jezus Chrystus urodził się w stajni, w pokorze, że przyszedł nie tylko Mesjasz, którego spodziewali się Izraelici, ale jak to zapowiedział w ciszy Nazaretu Archanioł Gabriel, że przyszedł Syn Boży i objawiła się Boża natura. Ta Boża natura, której Izrael się bał, bo znał ją z Synaju, gdzie Pan Bóg objawił się pośród grzmotów i trzęsienia ziemi, a tu objawia się w postaci dziecka, objawia się w stajence, w cichości, pośród ludzi najuboższych, że jego matką jest uboga dzieweczka z Nazaretu, że pierwsi, którzy oddają mu cześć, są pasterze, najbardziej prości ludzie, można by powiedzieć najubożsi w Izraelu, bo te trzody, które pasli, nie były przecież ich trzodami. Oni byli wyrobnikami o ludzi, u ludzi bogatych. Przyszli i przynieśli Jezusowi narodzonemu to, co mieli. W gruncie rzeczy przynieśli mu samych siebie.
i swoje uwielbienie dla Niego, bo tego Pan Bóg pragnie, abyśmy dostrzegli Go w prostocie, abyśmy Go dostrzegli właśnie w, nasz, w pokorze i oddali Mu cześć, tak jak tamci. To wszystko, cała ta otoczka naszych świąt, ona owszem jest piękna i te nasze tradycje, nasze wigilie, to wszystko jest ważne, ale jest rzeczą niezwykle istotną, żeby nam nie przesłoniły tego, jak się do Boga dociera, że się dociera sercem pokornym i prostym i że tego właśnie Pan Bóg pragnie, bo takich wybiera, aby jako pierwsi oddali Mu cześć. I my też jesteśmy wezwani do tego, abyśmy odsunęli te przepiękne zasłony, tak zresztą jak to też jest w różnorakich przedstawieniach, że najpierw pojawia się zasłona, nierzadko bardzo pięknie przystrojona, wspaniale wyglądająca, a potem objawia się to, co właściwe, kiedy ta zostanie odsunięta. I często także w tych naszych ludzkich sztukach, naszych ludzkich przedstawieniach jest to coś bardzo prostego. Tak jest z naszym Panem Jezusem Chrystusem. Za tymi zasłonami pięknymi objawia się On, prosty, ale jakże cenny, jakże piękny w swojej prostocie i pokorze. Pan Bóg zapowiadał przez proroków, że przyjdzie Mesjasz, że wyzwoli Izraela, że przyniesie pokój, że Jego królestwo będzie wieczne. I Izrael sobie wyobrażał, że będzie to tak jak z królestwami ziemskimi, że jak do tej pory panowały te wielkie królestwa, które oni znali z historii, takie jak Królestwo Babilońskie, wcześniej asyryjskie, potem greckie, a w końcu Cesarstwo Rzymskie, że Mesjasz sprawi, iż takim królestwem stanie się Izrael. A tymczasem to, co słyszymy dziś w Ewangelii, w prologu świętego Jana Apostoła, że to jest zupełnie inne królestwo, na zupełnie innym poziomie, że to jest królestwo, które sięga samych korzeni istnienia. Tak jak słyszeliśmy, na początku było Słowo, a Słowo było u Boga i Bogiem było Słowo. Ono było na początku i to Słowo stało się ciałem, stało się człowiekiem, przyjęło na siebie całą naszą ludzką naturę. Jak będą mówić ojcowie Kościoła, że Bóg się wczłowieczył. Po grecku brzmi to bardzo ładnie. Ho theos enantropesen, hina hymin theopoiezomen, abyśmy się stali boskimi. Zresztą słyszymy to właśnie w tej dzisiejszej Ewangelii, że to słowo przyszło do swoich, ale swoi go nie przyjęli. Ale tych, którzy go przyjęli, tym, którzy go przyjęli, dało moc, aby się stali dziećmi Bożymi. I to jest ta najważniejsza, nie tyle obietnica, co właśnie już jej spełnienie. Bo Jezus Chrystus przychodzi nie tylko, żeby nas wyzwolić, nie tylko, żeby nam dać radość, nie tylko, żeby ten świat przemieniać, ale przemieniać nas głęboko, abyśmy się stawali dziećmi Bożymi. I to, bracia i siostry, nie jest tylko nazwa, bo my jesteśmy przyzwyczajeni do tych nazw, jesteśmy przyzwyczajeni do tego, że od chrztu już naszego jesteśmy dziećmi Bożymi. Lecz to Boże Dzieciństwo to coś o wiele więcej niż tylko nazwa. To jest natura Boga w nas, która owszem ma swój początek w chrzcie, kiedy Pan Bóg przyjmuje nas za swoje dzieci, możemy Go nazywać Ojcem, ale tak jak to jest też i w naszym życiu fizycznym czy psychicznym, że my coraz bardziej realizujemy w sobie podobieństwo do naszych rodziców, bo owszem, dziecko jest podobne tylko zewnętrznie, można by powiedzieć genetycznie, biologicznie do swoich rodziców, ale z czasem, kiedy wzrasta, kiedy się rozwija, kiedy przejmuje od nich to, co mają w swoim życiu najcenniejsze, staje się podobne w o wiele większy sposób. Staje się podobne i psychicznie, i duchowo. I o to chodzi, abyśmy się upodabniali do Boga poprzez właśnie to, tę bliskość z Nim, poprzez napełnianie się Jego Słowem, poprzez to, aby nasze życie przemieniało się w Boże życie, żeby świat mógł zobaczyć w nas naszego Ojca, Boga, tak jak zobaczył Go w Jezusie Chrystusie, kiedy przyszedł na ziemię. Owszem, już tam w stajence betlejemskiej, przez to, co w Bogu najważniejsze, a więc w Jego pokorze i prostocie, i w Jego miłości, która się daje, która wydaje się w ludzkie ręce, tak jak wtedy już tam się wydała, ale i potem, kiedy Jezus Chrystus wzrastał, kiedy coraz bardziej widoczna w nim była natura Jego Ojca, aby tak było i z nami. Dziś Jezus Chrystus pragnie się w nas rodzić, w nas wzrastać i dochodzić do tego szczytu, którym dla Niego była Pascha. I dla nas jest Pascha, to znaczy przejście ze śmierci do życia, zmartwychwstanie, bo do tego Pan nas wszystkich prowadzi. Nieprzypadkowo w pierwotnym chrześcijaństwie świętowano tylko Paschę, tylko zmartwychwstanie Jezusa Chrystusa, Jego zwycięstwo nad grzechem, nad szatanem, nad śmiercią. I nie przypadkiem potem też, kiedy w czwartym wieku wprowadzono święto Bożego Narodzenia, ojcowie podkreślali ten jego paschalny charakter, że to święto już w sobie niesie Paschę, że niesie to zwycięstwo, które potem w pełni się objawi. I tak jest też z nami, kiedy otwieramy się na Słowo Boże, kiedy otwieramy się na to dzieciątko, otrzymujemy ten dar, aby on dorósł nas w pełni, rozwinął się, rozkwitł i wydał owoc. Taki owoc, którego jakże ten świat potrzebuje, bo jakże ten świat potrzebuje Boga w Jego najgłębszej prawdzie, w Jego istocie, to znaczy w miłości. I tego właśnie w ten dzień uroczysty pragnę wam wszystkim życzyć, aby w was spełniała się ta Boża obietnica i abyście ufali, że się spełnia, jeśli jesteście na Boże Słowo i na Boga otwarci. Trzeba ufać i trzeba wierzyć, bo ona zawsze się spełnia inaczej, niż my sobie to wyobrażamy, ale spełnia się w o wiele piękniejszy i bogatszy sposób, niż byśmy mogli sobie to wymyślić. Aby ta miłość zamieszkała w nas, objawiała się w nas właśnie tak jak w naszym Panu Jezusie Chrystusie, począwszy od stajenki betlejemskiej przez całe Jego życie, aż do Jego ostatecznego zwycięstwa, w pokorze, prostocie i uwielbieniu. Amen.